Budzisz się w 2050 roku. Zanim jeszcze otworzysz oczy, twój osobisty asystent AI już zadbał o komfort. Dostosował temperaturę w pokoju, a nawet przygotował podsumowanie twoich snów. Brzmi jak science fiction, prawda? Ale pomyślcie, jeszcze 25 lat temu smartfony, które dziś nosimy w kieszeni, wydawały się równie odległą, prawie niemożliwą przyszłością. Dziś to nasza codzienność. Tempo zmian jest zawrotne, a to, co kiedyś było domeną fantazji, staje się rzeczywistością szybciej, niż myślimy. Wyrusz ze mną w podróż, aby zobaczyć, jak naprawdę będzie wyglądał Twój przeciętny dzień w 2050 roku. Od porannej kawy, która smakuje trochę inaczej, po wieczorny relaks w wirtualnym świecie, który wciąga bardziej niż kiedykolwiek. Zacznijmy od samego budzenia się. Nie budzi cię żaden irytujący budzik. Zamiast tego poczujesz delikatne wibracje łóżka, idealnie zsynchronizowane z twoją fazą snu, a w sypialni stopniowo rozjaśni się światło, którego barwa zostanie odebrana tak, byś wstał wypoczęty. Twoja sypialnia to już nie tylko cztery ściany, to aktywna część sieci neuronowej całego budynku. Czujniki dyskretnie wbudowane w otoczenie monitorują tlen, poziom dwutlenku węgla, wilgotność, a nawet twój poziom stresu na podstawie oddechu. Gdy tylko otworzysz oczy, usłyszysz w głowie, niczym myśl, głos asystenta.
Dzień dobry, analiza snu zakończona. Wynik 8 na 10. Pij kawę, a za 9 minut zacznę łagodnie podnosić temperaturę prysznica.
Skąd asystent wie, że to ty? System rozpoznaje cię po rytmie serca i oddechu. Kuchnia, inteligentnie połączona z twoim kalendarzem i danymi biometrycznymi. Już wie, że dziś masz ważne spotkanie, dlatego kawa ma podniesioną zawartość kofeiny i wzbogacona jest o adaptogeny, które pomogą ci poradzić sobie ze stresem. A śniadanie? Zapomnij o nudnych tostach. Drukarka 3D wykłada na talerz placuszki z alg, białek, owadów i truskawek, świeżutkich hodowanych w szklanej wieży na dachu bloku. To system zero waste, zero śmieci, zero folii, wszystko w obiegu zamkniętym. Gdy wkładasz kubek do zmywarki, budynek automatycznie zamawia brakujące bakterie do kompostownika i co ciekawe, wysyła mikropłatności do miejskiej elektrowni za nadwyżkę energii, którą oddałeś do sieci w nocy. To życie w pełni zintegrowane i zoptymalizowane. Wyjście z domu to już nie gorączkowe szukanie kluczy. Drzwi otwierają się po rozpoznaniu twojego oddechu i rytmu serca. Biometryka to nowa norma bezpieczeństwa. Na klatce schodowej nie ma już tradycyjnych wind. Stajesz na platformie, która unosi cię magnetycznie i płynnie wzdłuż pionowej osi budynku, zabierając cię prosto na parter. Na zewnątrz żadnych korków, po prostu nie ma kierowców. Autonomiczne pojazdy poruszają się w idealnie zorganizowanych sznurach, niczym precyzyjny balet maszyn. Dzięki temu średnia prędkość w mieście wzrosła do 70 km na godzinę, choć limit wciąż wynosi tylko 30. Jak to możliwe? Samochody nie potrzebują pasów, bo nie wymagają bezpiecznej odległości. Reagują w 0,1 sekundy, setki razy szybciej niż człowiek. Wsiadasz do auta, które bardziej przypomina salon niż środek transportu.
Fotele rozkładają się do pozycji leżącej, a szyby zmieniają się w ekrany wyświetlające dowolne treści. Wybierasz tryb Deep Focus i przez 25 minut drogi do pracy kończysz raport, który kiedyś zająłby ci pół dnia. Pojazd sam płaci za przejazd, pobiera energię z indukcyjnych pasów i oddaje ją przy wyłączeniu z ruchu. Koszt? Mniej niż dzisiejszy bilet komunikacji miejskiej, bo miasta subsydiują transport, żeby ograniczyć emisje i hałas. To nie tylko wygoda, to też globalna strategia na rzecz zrównoważonego rozwoju i poprawy jakości życia w aglomeracjach. Biuro to już nie 40-piętrowy wieżowiec, to sieć elastycznych, hybrydowych przestrzeni rozrzuconych po całym mieście, które rezerwujesz na godziny w zależności od potrzeb. Dziś masz spotkanie projektowe w tzw. Hive Room. Na ścianach wyświetlają się dane w czasie rzeczywistym, a twoi współpracownicy siedzą w Tokio, Londynie i Paryżu. Tłumaczenie jest natychmiastowe, głosy synchroniczne, a ubrania twoich kolegów są wirtualne, wymienione na firmowy dress code, choć w rzeczywistości mogą nosić szorty. Bariery geograficzne i językowe właściwie przestały istnieć. AI nie zabiera ci pracy, pracuje z tobą, stając się niezastąpionym partnerem. Masz własnego digital twin, cyfrowego bliźniaka, który testuje twoje pomysły, symuluje reakcję rynku i ostrzega przed błędami. Przez ostatni miesiąc dzięki niemu uniknąłeś 12% przekroczenia budżetu. Twoja umowa o pracę zawiera klauzulę: co tydzień musisz przeznaczyć 4 godziny na naukę nowych algorytmów, ale nie robisz tego sam. Szkolenia prowadzi kolejna warstwa AI, która dostosowywuje prędkość, ton i przerwy do twojego stylu uczenia się. Zapomniałeś angielskiego? Nie szkodzi. Podczas spotkania wszystko słyszysz w swoim języku, a twoje usta są synchronizowane na wideo, jakbyś mówił płynnie. To era ciągłego rozwoju, gdzie maszyny wspierają nas w byciu lepszymi. O 13 miasto automatycznie przechodzi w tryb. Temperatura na zewnątrz wynosi 42 stopnie Celsjusza, więc systemy chłodzące odbierają moc niehandlowym dzielnicom i przekierowywują je do szpitali i przedszkoli. Priorytety są jasne. Dachy osiedli są pokryte panelami, które nie tylko produkują prąd, ale i odbijają promieniowanie słoneczne, minimalizując nagrzewanie. W powietrzu unoszą się mikroskopijne chmurki wody. To drony rozpylają aerozol solny, żeby obniżyć temperaturę o 2, może 3 stopnie. Każdy stopień ma znaczenie w walce o przetrwanie. Na ulicach nie ma asfaltu, tylko biały beton z dodatkiem wodoru, który odbija ciepło. Obok chodników rosną drzewa modyfikowane CRISPR-em. Ich liście zmieniają barwę na jaśniejszą w czasie upałów, dodatkowo odbijając słońce. Mimo wszystkich tych innowacji fale upałów są coraz częstsze i bardziej intensywne. Dlatego większość restauracji przeniosła się do podziemnych kondygnacji. Ludzie, którzy nie mogą sobie pozwolić na klimatyzowane mieszkania, korzystają z miejskich chłodni społecznych, dużych hal z wodospadami i wiatrakami, gdzie można bezpłatnie przetrwać najgorętsze godziny. To bolesna adaptacja do nowej, gorętszej rzeczywistości.
Po południu zamywasz rower, ale nie ten spalinowy, elektryczny, drukowany na zamówienie z tworzywa roślinnego, idealnie dopasowany do twojej sylwetki. Przejeżdżasz 8 km do parku liniowego, gdzie drzewa rosną na dawnych pasach autostrady wyłączonej, gdy zniknęły korki. Wieczorem wracasz do mieszkania, zakładasz soczewki VR i przenosisz się na koncert. Ale to niezwykłe oglądanie. Tym razem stoisz na scenie obok zespołu, a gitara basowa wibruje ci pod palcami. Haptyczne rękawice symulują każde uderzenie struny, dając ci pełną immersję. Po koncercie nie od razu wracasz do rzeczywistości. Idziesz na wspólną kolację z przyjaciółmi z pięciu kontynentów. Wasze awatary siedzą przy stole na placu w Lizbonie, choć fizycznie ty jesteś w Warszawie, a oni w Sydney czy Nowym Jorku. Kelner, wiadomo, podaje wirtualne tapas, a ty czujesz smak dzięki elektronicznym impulsom na języku, które pobudzają twoje kubki smakowe. Chcesz prawdziwego jedzenia? Drukarka w kuchni przygotuje makaron na podstawie skanów twojego metabolizmu. AI sprawdziło, że spaliłeś 312 kilokalorii więcej niż zwykle, więc podniosło porcję białka i zmniejszyło sól. Ciśnienie miało tendencję do wzrostu. Po kolacji oglądasz serial, ale to nie są odcinki w tradycyjnym seansie. To strumień fabuły dopasowany do twojego nastroju, zmierzonego przez czujniki skóry. Bohaterka mówi w twoim głosie, bo masz ustawiony tryb Personal Immersion. Kończysz dzień o 23:30. Asystent wyłącza wszystkie ekrany, zasłania okna symulacją nocnego nieba i cicho nuci ulubiony utwór, żeby obniżyć tętno. Zanim zaśniesz, słyszysz tylko: dobry wieczór, jutro również będzie dobry dzień. Zanim przejdziemy dalej, jeśli podoba Ci się ta wizja, daj znać w komentarzu, który element najbardziej Cię ekscytuje, a co Cię przeraża. Nie zapomnij zostawić subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. To wszystko brzmi jak utopia. Oczywiście, ale są też cienie. AI potrafi przewidzieć Twoje zachowanie lepiej niż Ty sam. Co z prywatnością? Twoje dane są warte więcej niż mieszkanie, więc hakerzy nie kradną pieniędzy, tylko tożsamości. Rządy wprowadziły cyfrowy podatek od emocji. Im więcej korzystasz z VR, tym więcej płacisz, bo immersja generuje ogromny ruch serwera. A co z pracą? Zawody kreatywne też są pobite przez AI. Ilustratorzy, tłumacze, a nawet lekarze działają w duecie z maszyną. Jeśli nie nadążasz, spadasz z rynku, a przepaść między umiejętnościami ludzkimi a możliwościami AI pogłębia się. Wyzwaniem numer jeden są zmiany klimatu. Mimo technologii lato w Europie trwa od kwietnia do października, a zimy praktycznie nie ma. Lodowce topnieją szybciej, niż AI potrafi symulować, dlatego powstają masowe migracje. Ludzie z regionów, gdzie temperatura przekracza 50 stopni, starają się o azyl w chłodniejszych krajach. Polska przyjmuje uchodźców klimatycznych z południa Europy, bo u nas tylko 38 stopni. To generuje napięcia społeczne i nową, skomplikowaną politykę imigracyjną.
Kolejny dylemat: nierówności. Bogaci mają implanty, biedni okulary AR ze sklepu spożywczego. Dostęp do szybkiej diagnostyki genetycznej jest powszechny, ale tylko w krajach z ugruntowaną siecią zdrowotną. W innych regionach świata ludzie nadal umierają na choroby, które w Europie leczy się w 24 godziny. Czy świat się rozwarstwia? Tak, ale powstają też globalne fundusze solidarnościowe. Twoja podróż kosmiczna zostaje opodatkowana, a pieniądze trafiają na budowę farm wertykalnych w Afryce, by wspomóc te regiony, które najbardziej cierpią. To tylko fragmenty codziennego życia w 2050 roku. Dom, który cię zna lepiej niż ty sam. Transport płynący jak krew w żyłach, miasta, praca zawierająca się w chmurze symulacji i wyzwania, które nas jednoczą i dzielą. Czy będzie łatwiej? W niektórych obszarach na pewno tak. Czy będzie prościej? Niekoniecznie, bo postęp nie tylko rozwiązuje problemy, ale i niesie za sobą nowe, często bardziej złożone pytania. A wy, jak myślicie, czego jeszcze możemy się spodziewać? Może leku na wszystkie choroby, w tym Alzheimera, który dziś wydaje się nieuleczalny? Albo pierwszej kolonii na Marsie, która nie będzie tylko wakacyjnym hotelem dla milionerów, ale prawdziwym samowystarczalnym domem dla ludzkości. Napiszcie w komentarzach, co z mojej wizji was fascynuje, a co was przeraża. A jeśli chcecie więcej o przyszłości, już dziś zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia w przyszłości. Mam nadzieję, że będzie jasna, zrównoważona i trochę bardziej sprawiedliwa niż dziś. Trzymajcie się ciepło, a jak będzie za gorąco, pamiętajcie, że w 2050 roku można zawsze wejść do wirtualnego śniegu.